Cześć, witam na naszym kanale i witam na odcinku Obiad dwadzieścia minut na grillu. Zrobimy cały obiad na grillu, a będziemy dzisiaj grillować wołowinę z frytkami. A konkretnie będziemy robić steka wołowego z antrykotu. Antrykot jest to mięso naprawdę wyśmienite na steka. Jest z takimi przerostami, jak widać, czyli będzie fajne, soczyste, smaczne mięsko. Najpierw ja już tutaj nastawiłem grilla, od-, odpaliłem, nagrzałem. Mam go dopa-, doposażonego w taką płytę ceramiczną, jak widać. Widać, że jest używana. I na takiej blaszce możemy zrobić frytki. Nie proponuję bezpośrednio na ruszcie kłaść takie blaszki, ale jak masz taką płytę, to jak najbardziej. Skoro frytki można w piekarniku, to można je zrobić i na grillu. Także frytki mamy wstawione. Teraz zajmiemy się wołowiną. Opieprzymy ją dokładnie, osolimy. I kochani, będziemy robić jednego steka krwistego, a drugiego będziemy robili bardziej, bardziej wysmażonego, takiego wypieczonego. Ja lubię na krwisto, moja żona lubi bardziej wypieczone to mięsko, żeby było takie zgrillowane mocniej. A jeśli chodzi o zgrillowanie mięsa, to wszystko chodzi o to, żeby po prostu temperatura w środku, im jest wyższa temperatura w tym steku, tym on jest bardziej wypieczony. W moim steku, tym, jeśli ktoś ma termometr, może sobie sprawdzić, temperatura nie powinna przekroczyć pięćdziesięciu pięciu stopni. W tym drugim powinna mieć sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu stopni. To, że wołowiny się nie soli, nie pieprzy przed grillowaniem, to jest taki tylko wymysł jakiś dziwny. Ja to jak najbardziej uważam, że nieprawda, za nieprawdziwe. Steki powinny być właśnie opieprzone, osolone z jednej, z drugiej strony. Kochani, frytki potrzebują jakieś dziesięć do piętnastu minut, także na razie czekamy, aż frytki troszeczkę się podsmażą. Kochani, możemy teraz wrzucać te steki. Ładnie je uformujmy tak, żeby były ścisłe. Wrzucamy i czas start. Tak. Jeden stek już przewracamy na drugą stronę, a ten drugi jeszcze musi chwilę zostać. Tu frytki, jak widać, się ładnie smażą. Steki tak samo, jeszcze pół minuty i będziemy sprawdzać. No to już prawie jest gotowe. Frytki akurat mięso odpocznie chwilę i akurat frytki dojdą też.
Odpocznie, czyli co to znaczy?
Mięso po usmażeniu wołowina musi chwilę odpocząć, tak żeby te soki, jak je przekroimy, to wszystkie soki wypłyną. Będziemy mieli na talerzu. A jak odpocznie tak te dwie trzy minuty, to to wszystko zostanie w środku.
Mhm.
Będą soczyste. Mój stek jest już ok. Później sprawdzimy, czy jest faktycznie krwisty. A tutaj ten jeszcze zostawimy na pół minuty, żeby doszedł.
I drugi stek też już zdejmujemy. Teraz zostały tylko frytki. Steki są gotowe. Ten ma być krwisty, a ten ma być bardziej wysmażony. Zobaczymy, jak to wszystko wyszło. A to zobaczymy za chwilę. One muszą teraz odpocząć, w sensie takim, że jak teraz przetniemy, to będzie krew na talerzu i cały sok wypłynie, a jak chwilę postoją, one odpoczną i ten sok się cały zatrzyma w środku. Będą bardziej soczyste. Sprawdźmy, jak steki. Miał być jeden wysmażony i zobaczcie, jest. I jeden miał być krwisty i zobaczcie, jest. Widać, że jest krwisty.
No widać, bo, bo krew jest.
Tak, widać, widać, widać tutaj ładnie, że jest krwisty.
Mm.
Także wyszły świetnie. Jak smakuje? Sprawdźmy. Do tego damy zaraz jeszcze masło czosnkowe i będzie idealny. Dajemy masło czosnkowe na tego steka. I słuchajcie, będzie naprawdę stek wołowy krwisty, stek wołowy wypieczony z frytkami. Wszystko zrobione na grillu w dwadzieścia minut. Kochani, obiadek gotowy. Same pyszności. Stygnie mi, więc muszę się z Wami pożegnać. Dziękuję za aktywność, dziękuję za oglądanie. Ja życzę Wam miłych wrażeń smakowych i do, do zobaczenia w następnym odcinku. Kochani, a teraz dla wszystkich zabieganych na wakacjach, którzy nie chcą marnować czasu na to, żeby siedzieć w kuchni, polecam naszą nową książkę kucharską, naszego e-booka. Zapraszam do naszego sklepu, zajrzyj, zobacz, czy Tobie się też nie przyda. A w e-booku znajdziesz czterdzieści szybkich przepisów, które zrobisz w trzydzieści minut i do tego jeszcze mamy dla Ciebie niespodziankę, bonus. Zobacz, co dla Ciebie przygotowaliśmy.